Dzień dobry, jak wiecie, w sadzie może trochę mamy ubytków, jeśli chodzi o wiśnie i te wszystkie pestkowe owoce. Natomiast nasza pszenica prezentuje się całkiem nieźle, jak widzicie. Chciałam Wam dzisiaj ją pokazać. Może zrobimy troszkę zbliżenie tutaj też zaraz, ponieważ pszenica jest naprawdę piękna. Baliśmy się o nią, ona dopiero teraz zaczęły te kłosy wychodzić, niedawno w sumie, ale jest naprawdę piękna. No może prosimy o zbliżenie tutaj. Więc myślę, że chociaż żniwa powinny być porządne. Nie wiem, czy nadrobią e, braki wiśni i czereśni. Pewnie nie, no ale myślę, że zbiory, że żniwa będą fajne. Tylko że będą niestety żniwa pewnie troszkę później, nie będą trzynastego lipca, dwunastego, przepraszam, lipca jak w zeszłym roku, tylko troszkę później pewnie. Ale najważniejsze, że jest nadzieja. Te deszcze ostatnie bardzo poratowały tę pszenicę. I tak właśnie ona u nas wygląda, ta pszenica. Pochwalcie się w komentarzach, jak wygląda wasza pszenica. Na pewno ładniej niż moja, nie wiem. Ale jesteśmy bardzo zadowoleni. Zobaczcie, jakie kłosy ma. Piękne są. No, w sumie ponad dziesięć hektarów pszenicy. No dobrze. To na tyle. Miłego wieczoru. Do widzenia.